Prouder.
Kurwa!
O, widzisz, lordowie idą, nie masz komu gałę opierdolić, to idź tam za nimi.
<laughs> Ja pierdolę.
Jeszcze ocenię TikToka. Dobra, pierdol się, nie oceniam twojego TikToka. O Jezu, jakie cycuszki, czekajcie, trochę przygłoszę.
Był jeden dzień przerwy i oj, nazbierało się. Mini dramka
Jesz, jesz.
No bo ja teraz jestem na masie, kurwa, ja pierdolę. Co ty pierdolisz, jak ty, kurwa, z sypialni nie wychodzi, bo śpisz, kurwa, po 16 godzin, kurwa, idź się przebadaj lepiej. Dobra, proszę wyjść, bo w pracy jestem. Właśnie prowadzę ważne spotkanie. Cipę ci będę lizał z sosem wysmarowaną. Idź. Idź!
Kutasy będzie.
Też będę kutasy brał zaraz po cipie. Co? Nie popieram takiego słownictwa, przepraszam administrację Twitcha.
Ile? Już jest 90 creepów w 10 minucie. Całkiem nieźle.
Też tak masz, że walisz konia jak straż. Owo.
Jezus Maria, codziennie.
Masz małego? Słuchaj, mój mentalny kutas jest większy niż twój. No.
O kurwa! Ja pierdolę! Ale ten! Kurwa, jebać tą twoją Barcelonę, kurwa.
Tylko No Real właśnie.
O ty kurwa, opie, puta Barca, kurwa. Ae, ae, ae.
Weź.
Puta Barca.
No za kim ty jesteś?
Właśnie powiedziałeś, że jebać Barcę.
Puta Real.
Co to?
A ja myślę, że mówię, kurwa, to za kim on kurwa jest, ty?
Nie, nie.
Puta Barca i chuj. Chłopie za Barcą i krzyczy puta Barca, kurwa.
No pojebało mi się, no pojebało mi się, kurwa.
Tylko wielki Real dzisiaj.
Świadomy, ale mi fotę robisz.
Fajny jesteś. Wiesz, jako game mi się podobasz.
Jak tak incognito fotę robisz mi.
Nie, bo obiecałeś coś, a nie zacząłeś, nie?
Te skurwysyny, rozumiesz? Ale co, mam wyłączyć streama teraz? Kochanie, rozumiesz to, że ja, przecież ja cię kocham, rozumiesz? Co ja ci złego dzisiaj zrobiłem, no? <laughs> Serio, Ewa, naprawdę, no ja chcę ciebie dobrze. Co ja ci tego złego zrobiłem dzisiaj? Pojechaliśmy do domu, jesteśmy w domu, siedzimy w domu. Czemu mam wyłączyć tego streama? Co ja ci tego złego zrobiłem po prostu? Co ja ci złego zrobiłem?
Ole. Ej, co teraz się robi w ogóle, kurwa, w tym? Nie no, nie jest zarysowane, no. Kurwa, mam nadzieję, że właściciel właśnie nie idzie, bo idzie jakiś gościu do nas. Jest git. Chodź szybko, bo się chyba właściciele idą, mam nadzieję, że nie. Dobra, nie. Uff, kurwa. Ja pierdolę. Masz kartkę jakąś?
A jest zarysowane czy nie?
Jest w chuj. Znaczy, no nie w chuj, no to jest... To jest...
O kurwa, no jest.
Płacą.
Co jest? Jak to jest możliwe?
Ej, co jest?
What the fuck?
Co to było?
Jak to jest możliwe?
To jest pojebana akrobata.
Ja pierdzielę.
Kolejny coś będzie.
No to było pojebane. Wow, wow. To było pipo klap w chuj.